Ludzie chcą żyć, jeszcze raz zobaczyć wnuczkę, jeszcze raz popatrzeć na słońce, chcą, żeby ich nie bolało, chcą mieć luksus, komfort. Ludzie nie chcą umierać. Niech pan zapyta pacjenta, który leży na intensywnej terapii, czy chce wiedzieć, że za godzinę umrze. Nie widziałem takich. Chce wiedzieć, że za godzinę będzie żył. I chce, żeby wnuczka jeszcze raz do niego przyszła i żeby mu podała łyżeczkę herbaty. No dlaczego mu trzeba odbierać nadzieję? Że co, żeby więcej nie zobaczy wnuczki? Że więcej nie zobaczy słońca? Pan już, niech pan tu leży, pan jest na umarcie, wąt, napluć na niego? Nikt nie chce umierać.